Budowanie związku. Karty przełożyłam. Tradycyjnie wylosuję trzy karty. Sedno, as, buław. Co wychodzi naprzeciw? Kochankowie. Wynik, odpowiedź, rada? Król kielichów. Witam Cię, mój królu. Na spodzie talii, i to może być tło czytania, król mieczy. Ale również ciśnie się król buław. Ciasno się zrobiło. Witam Was, królowie. Nadchodzą królowie. Nadjeżdżają trzej królowie. No cóż, 6 styczeń tuż, tuż. 6 przywitam Was ze świecą w ręku i poczekam na przemianę wody w wino. Sedno, as buław. As buław pokazuje parę, która opiera się albo opierała się na dużym przyciąganiu fizycznym. Tutaj nie było miejsca na poznanie się, czy na wielomiesięczne podchody do siebie. Było dużo słów, było dużo seksu, było ciało do ciała, bez dogłębnego poznania się. Co wychodzi naprzeciw? Kochankowie. To jest seks, namiętność, zazdrość. Przede wszystkim obawa przed utratą partnera. Tarociści kartę kochanków przedstawiają jako miłość pary do siebie. Ja się z tym nie zgadzam. Raczej tutaj jest albo było obustronne fizyczne pożądanie. Para mogła nie zrozumieć się. Na pewno tutaj nie było miłości dojrzałej, ponieważ para nie poznała się. Tutaj mogło być pożądanie, ewentualnie miłość kobiety do mężczyzny, bo przecież trafiła na rewelacyjnego partnera. Dla jednej ze strony mogła to być miłość, ale niedojrzała. A dla drugiej strony to mógł być stracony czas i zmarnowany kawał życia. Przy asie buław i karcie kochanków to tutaj mogło dojść do zapłodnienia, czyli wpadka. To było duże zaskoczenie dla par. Karta kochanków na tej pozycji pokazuje konfliktową parę partnerów, którzy mają odmienne poglądy, inaczej widzą świat. Oraz karta kochanków pokazuje kobietę, która jest albo była niemądrze uległa, czy niemądrze podporządkowana mężczyźnie. Z całym szacunkiem.
Wynik, odpowiedź, rada, król kielichów. To jest odpowiedzialność mężczyzny. Odpowiedzialność. Odpowiedzialnym trzeba być. Ale ta odpowiedzialność powinna być mądra, czyli wilk syty i owca cała. Często karta król kielichów pokazuje przyjaciela, kochanka, ojca, ojca dzieci. I tutaj jego rola mogła się zakończyć. Co powstało? Powstało dźwiganie związku przez kobietę oraz powstał brak spełnienia mężczyzny do tej kobiety. Ona spełnia jego oczekiwania, bo go kocha. Ja tutaj widzę tylko takie przedłużenie gatunku. W mojej ocenie ta para jest tutaj niedopasowana do siebie. Obustronny błędny wybór partnera. Budowanie związku jest procesem wielomiesięcznym czy wieloletnim. Seks jest ważny, aby trwał związek. Seks powinien być częścią z wielu części w budowaniu związku. I wtedy wytworzy się miłość i stabilny związek na silnych fundamentach. Para powinna poznać się, sprawdzić się, czy do siebie pasują, czy są dopasowani do siebie, czy śmieją się z tych samych żartów, czy mają te same poglądy i tym podobnie. Ważne jest, aby para najpierw poznała się i poszła sobą do łóżka jak najpóźniej, ale dla swojego bezpieczeństwa. Powinna dać sobie czas na poznanie się. Para może sprawdzić się w łóżku, ale bardzo często nie sprawdzają się w życiu prywatnym, w codziennej prozie życia. I powstaje taki fuck up dla obu stron. Powstaje porażka. Doszło do zapłodnienia. I powstał obowiązek. Powstała miłość do dziecka. Ale zabrakło miłości dla pary. Nie mają miłości do siebie. Tutaj nie ma partnerstwa. Dłuższe poznanie się może wyeliminować późniejsze konsekwencje i ból. Można mieć dziecko z innym mężczyzną. Przede wszystkim być szczęśliwym i mieć odwzajemnioną miłość. Słyszysz mnie? Widzisz to? Dziś powiedziałam o budowie związku, na namiętności erotycznej. Są również inne czynniki, jak ważne, które powodują budowę związku z odpowiednim dla siebie partnerem. Ale to powiem w następnych filmach.
Dziękuję i życzę wszystkiego dobrego. Pozdrawiam. Klara Tarot. Dbaj o siebie. Zapraszam również do oglądania i subskrybowania moich kanałów Klara Tarot i Klara Tarot Plus. Dziękuję. Pozdrawiam. Klara Tarot. Dbaj o siebie.